Stacja H R, nie tylko o biznesie. Zapraszamy do śledzenia naszych podcastów na Spotify, iTunes oraz YouTubie.
Cześć! Dzisiaj w Przystanku Grafton pierwszy odcinek z serii pięć minut o C V. Dziś zdradzę Wam, co to jest dobry C V i co musi w sobie zawierać. W następnych odcinkach każdy z tych elementów dokładnie, szczegółowo omówimy. Jeden odcinek to jeden element. Tak jak obiecałam, dzisiaj zaczynamy od tego, co to jest dobre C V. No więc dobre C V to takie, które jest ładne i z sensem odpowiada na wymagania roli, na którą aplikowałam. Czyli bardziej tradycyjnie mamy aspekt formy i treści. Jeśli chodzi o to, co ma merytorycznie to C V zawierać, zaczynam od rzeczy technicznych, imię, nazwisko, dane kontaktowe koniecznie, a później przechodzimy sobie do paragrafu o mnie, bądź cel zawodowy, bądź um, jakkolwiek inaczej to nazwiemy. Opisujemy swoje doświadczenie zawodowe, edukacja, certyfikaty i bardzo często właśnie gdzieś z boku wyszczególniamy najważniejsze umiejętności, języki, hobby, nice to have, ale nie musi być. Dużo ważniejsze jest na przykład właśnie umiejętności czy narzędzia. Jeśli chodzi o zdjęcie, zawsze do naszej decyzji, można je dawać, nie trzeba. A także jeśli chodzi o zawartość, to są te najbardziej niezbędne elementy. Z perspektywy samej formy, oczywiście ładne, <laughs> natomiast, e, no przede wszystkim odchodzimy już od robienia, wiecie, C V w Wordzie. A jest mnóstwo darmowych kreatorów, które pozwalają się naprawdę fajnie, em, tymi, em, tym dokumentem pobawić. A ja zawsze wszystkich zachęcam do korzystania z Canvy. E, to jest darmowy, mm, darmowe narzędzie, a, a ma bardzo fajne wzory C V. To C V, które tutaj widzicie, jest też właśnie jednym z takich wzorów, e, canvowych. Także, e, zachęcam. No i na pewno właśnie z, z jakiegoś fajnego, ciekawego kreatora, zadbane graficznie, a, dopilnowane czcionki, powyrównywane wszystko, tak żeby to C V nie powodowało w osobie czytającej, wiecie, popłochu i, i, i wrażenia po prostu niedokładności, bo po prostu pierwsze wrażenie, słuchajcie, się, e, liczy. Dzisiaj na tyle, tak jak obiecałam, tylko wstęp. Czekajcie na kolejne odcinki, gdzie każdy z tych elementów już dużo bardziej szczegółowo omówię i doradzę Wam, co się podoba H R-om i menadżerom. Do zobaczenia!